Tutaj dorobiłem sobie takie dwa klocki do tutaj tych oryginalnych mocowań kabiny, bo jak były przykręcone tylko tam na dole, tutaj o w tej rurze, to one się po prostu ruszały, tak, a nie na tych poduszkach. I teraz tutaj ładnie mamy taką o dziurę i taki ładny klocek. Ładny, ładny to nie jest, ale będzie dobry. Tutaj tam wejdzie nam. Teraz mam tu taką gumę podklejoną, to nie wejdzie, muszę to rozszerzyć. To troszeczkę wysunąć. I to tam włożę, lekko przyspawam od góry, żeby to się usztywniło i się nie pracowało, tak? Tylko na tych moich poduszkach. Tutaj już do tej kabiny to zrobiłem. Na spawy nie patrzcie, bo nie są za ładne, tutaj tak wietrze powiało. Ale teraz jest ok. I ładnie nam pracuje na poduszce. Na poduszce nam pracuje i z tej strony tak samo. Lampy chciałem już tam miałem odnowione i zakładać te stare, ale jedną kupiłem nową, bo drugiej nie mieli. O, tą mieli, <clears throat> prawą. osiemnaście złotych chcieli za nią w jednym sklepie, a tej nie mieli lewej do podświetlenia tablicy. Więc pojechałem do drugiego. <clears throat> Jeszcze po drodze kapcia złapałem w motorze, ale to tam mniejsza o to. I ta lampa piętnaście dwadzieścia kosztowała, ale mniejsza o to ceny. Są nówki, one są takie same. Niestety ani w jednym, ani w drugim sklepie nie mieli takich z tą fajną strukturką jak te, co mam na błotnikach lampy. <clears throat> Takich o. Chociaż one się mocno dosyć brudzą, ale mi się to bardziej podoba. I ta ramka tutaj fajna, taka gładka. Oczywiście wszystko się już zakurzyło od tego wszystkiego, ale dobra. No i tu mamy naszą lampę. Już sobie tutaj dorobiłem te gumeczki pięknie. I teraz tak jak przy poprzednich innych śrubkach, wosk. I tutaj psikamy jedno. O, aż za dużo polałem. Ale niech jest, nie zgnije bynajmniej. I tak tutaj też. I na ten przewód też, bo on tutaj cały czas będzie nam to przecierał. No tak, coś się zepsuło chyba ze starości. Ale tak, od środka też psikamy.
Ten wosk się potem zmyje kiedyś przy okazji. O, wszystko mamy pięknie. I teraz tak. Końcówka przewodu jest ładnie zataśmowana, żeby łatwo przeszła nam przez tą przelotkę. I tak jak ona tu ładnie ciasno siedzi i tu mamy tą małą dziurkę, nie trzeba żadnego silikonu tu dawać. Jedynie jak nie mamy tej gumki albo za duża dziura jest, to wtedy należy dać silikonu, żeby lampa była, można powiedzieć, hermetycznie zamknięta. Teraz tak, wkładamy tą lampę, to jest prawa lampa, więc tak. Oczywiście naklejkę musieli dać tutaj, nie można było tutaj dać, no bo z ceną oczywiście. Bo tylko musi być przecież widać, że kosztowała tyle i tyle, albo jakiś ślad po kleju po niej. O, i mamy ładnie tą naszą <clears throat> tutaj włożone. Widać, w dziurki nawet nam pasuje. O, lekko. Trzyma się, trzyma. I teraz nasze nakrętki z podkładką nierdzewną. Jedna, druga. Czy lampa jest prosto? Prawie tak, ewentualnie troszeczkę tak ją trzeba będzie wziąć. No i teraz przykręcamy to kluczem. Sobie przykręcę. No jak mamy już tak przykręcone, lampa jest mocno. Nie jest to co te stare kwadratowe, co były fajne, gumowe, nawet jak się klosz wygiął cały do tyłu, ta obudowa to nie pękło, tylko klosz zawsze pękał. I tak nasze gumki ładnie tutaj się przygniotły, tutaj nawet wosk trochę po bokach wypłynął, więc jest dobrze dogięte. I tak, tutaj ten przewód ma być tak dosyć luźno, troszeczkę on jest aż za luźno. O, coś takiego. Tak, tu nam ładnie wystaje. Do tego i do tego zarówno starczy.